Ona to przegryza, czy co, kurwa?
Nie mam pojęcia. Ale jest kurwa dobra, nie?
Co ona chce zrobić, kurwa? To jest kurwa szympans, kurwa, zmieszany z chomikiem.
Jest niesamowite.
Kurwa, ty.
No przecież masakra.
Ja to muszę to, kurwa, przyczesnąć czymś, kurwa. Ale same z tego nie robi, tej. Pa, i chce przegryźć i chuj.
No jest kurwa dobra.
<laughs> Pierdolę. <laughs> Zaraz się zjebie.
Kurde.
Pa to, na jednej łapie i chuj.
<laughs>
Ja pierdolę, ty. <laughs> Kurwa.
Ja też.
Nie wierzę, kurwa, co ona robi tej.
No przecież zobacz to.
I zjebała się. <laughs> Jeszcze raz wejdzie? Czy jeszcze raz tej się boi?